Jak widzieliście, na okładce dzisiejszego filmu pojawiła się małpa Naruto, która jest tak zdolna, że sama zrobiła sobie selfie. Ale nie dostała do tego zdjęcia praw autorskich, a samo zdjęcie nie jest chronione. Więc powstaje pytanie, co musi się zdarzyć, żeby fotografia była chroniona? Na to pytanie i kilka innych odpowiemy w dzisiejszym filmie. Sprzęty do robienia zdjęć, czy to aparaty, czy telefony, mają tak dużo elektroniki, że czasami taki sprzęt z automatu robi zdjęcie. Dlatego za każdym razem musimy wykazać, że zdjęcie zostało zrobione przez człowieka. Na przykład w Kanadzie zostało zrobione zdjęcie przez fotoradar, który stał przy drodze. Coś wywołało reakcję i fotoradar sam zrobił zdjęcie. Normalne. Był to świetny zbieg okoliczności, bo dostaliśmy takie oto zdjęcie sowy. Z tego zdjęcia każdy może korzystać, bo nie powstały do niego prawa autorskie. Jeszcze ciekawiej było w Stanach. Tam była sprawa o to, czy można przyznać prawa autorskie zwierzęciu. Cała akcja miała początek w tym, że brytyjski fotograf David Slater w trakcie swojej podróży udostępnił aparat na statywie małpom, a dokładnie makakom czubatym, które były bardzo zainteresowane sprzętem Slatera. W trakcie godzinnej zabawy małpy zrobiły kilkanaście zdjęć. Tak, małpy same wciskały przycisk na sterowniku ustawionym przez Slatera. Pewnie nie dowiedzielibyśmy się o tym całym problemie, gdyby nie to, że czasopisma zaczęły wykorzystywać zyskujące popularność zdjęcia małpy bez zgody Slatera. Ostatecznie sprawa wylądowała w sądzie, a sędzia stwierdził, że gdyby Slater potrafił wykazać swój wkład twórczy w fotografię, to miałby do niej prawa. I to zdanie jest dla nas bardzo ważne. Musimy pokazać, że w naszym zdjęciu jest twórczość i wtedy będziemy mieć do takiego zdjęcia prawa. A w fotografii mamy kilka miejsc, w których możemy tę twórczość odnaleźć. Fotografia musi być twórcza i indywidualna, żeby była chroniona. O tych cechach opowiadałem w pierwszym odcinku i do niego Was odsyłam, jeśli macie pytania dotyczące twórczości albo indywidualności. W fotografii mamy trzy miejsca, gdzie znajdziemy naszą twórczość. Pierwsze to kompozycja, drugie to moment wykonywania zdjęcia, a trzecie to postprodukcja. Te płaszczyzny, a w szczególności pierwsza i druga, mają dużo wspólnego, więc najlepiej patrzeć na nie w ścisłej zależności. W przypadku kompozycji analizujemy proces poprzedzający moment wykonania zdjęcia.
Czyli to, jak autor przygotował lub wybrał to, co fotografuje. Tą twórczość możemy odnaleźć w wyborze ustawienia osób lub przedmiotów. Dodatkowo patrzymy na to, jakie zostało wybrane i w jaki sposób zostało ustawione światło, jaka powstaje atmosfera. To wszystko jest elementem kompozycji, czyli przedzdjęciowych wyborów autora. Te wybory oczywiście muszą być twórcze. W przypadku fotografii, które mają jedynie odzwierciedlić jakiś przedmiot, tej twórczości możemy nie znaleźć. I tutaj chodzi mi w szczególności o takie typowe zdjęcia, jak zdjęcia dowodowe lub zdjęcia tylko produktów, bo one są robione po to, żeby jedynie odzwierciedlić rzeczywistość. Przy zdjęciach ludzi może jeszcze możemy znaleźć twórczość w przypadku ustawienia danej osoby i momentu ujęcia, chociaż moim zdaniem bardzo często tej twórczości brakuje. Na pewno twórczości nie będzie przy zdjęciach tylko produktów, które mają odzwierciedlać rzeczywistość. Ale jeśli dodamy do takiego zdjęcia jakieś elementy, pobawimy się światłem, pojawi się już ta przestrzeń twórcza, to takie zdjęcie może być chronione. Do tej kompozycji dodajemy moment zrobienia zdjęcia. Na to składa się timing, kadrowanie, kąt ujęcia, miejsce, skąd wykonywane jest zdjęcie, wybór ustawień ostrości lub ilości światła, jaka zostanie wpuszczona do sprzętu, a nawet efekt, jaki uzyskamy poprzez wybór obiektywu. Na koniec zostaje nam jeszcze postprodukcja. To jest ostatni moment, w którym gdzieś jeszcze możemy znaleźć albo zyskać dodatkową twórczość. Standardowy retusz, takie podstawowe czynności, które prowadzą do przygotowania fotografii do publikacji, nie będą miały w sobie twórczości, bo to jest tylko praca techniczna. Mam też na myśli usuwanie jakichś niedoskonałości ze zdjęć. W tej pracy technicznej zawarte są wszystkie czynności, które zrobiłaby osoba, która potrafi obsługiwać dany program do obrabiania zdjęć. Chodzi o takie czynności, gdzie możemy zakładać, że inna osoba uzyskałaby taki sam rezultat, ale już zmiana kolorów, nakładanie konkretnych efektów, zabawa parametrami, łączenie tych wszystkich efektów już będzie twórcze. Więc w tej postprodukcji szukamy kreatywności. Kreatywności w stosowaniu funkcji programu. Nie wystarczy standardowe ustawienie parametrów, które podciągną zdjęcie do standardowego poziomu. Świetnie te trzy przestrzenie obrazuje sprawa dotycząca twórczości w fotografii, która jest związana z płytą Maty, gdzie padły oskarżenia o plagiat. Sprawa to chyba trochę za dużo powiedziane, ale zobaczcie, mamy dwa zdjęcia, które są dosyć podobne.
Po pierwsze, mamy ten sam pomysł, ale pomysł nie jest chroniony, więc musimy poszukać czegoś więcej. Jak porównujemy te dwa zdjęcia, to na pierwszy rzut oka widać, że mamy podobieństwo w ustawieniu osób, ale jak dokładnie przeanalizujemy oba zdjęcia, to okazuje się, że to podobieństwo wynika jedynie z pomysłu. Światło, kolory, ustawienie rąk i przedmiotów są na obu zdjęciach inne. Moim zdaniem w przypadku Maty nie doszło do naruszenia. Tak, zdjęcia na pierwszy rzut oka są bardzo podobne, ale wynika to z zastosowania tego samego pomysłu. Moc ochrony zdjęcia zależy od połączenia wszystkich tych płaszczyzn, czyli kompozycji, momentu wykonania zdjęcia i postprodukcji. Jeżeli którakolwiek z tych płaszczyzn jest twórcza, to całe zdjęcie będzie chronione i nie będzie można z niego korzystać bez pozwolenia, na przykład poprzez wstawianie takiego zdjęcia do plakatu. Zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału Intelektualni, również do komentowania, a także lajkowania naszych filmów na YouTubie. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.